Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Południowy, bo nie wiem, czy na czternastą mi się uda, więc nazwijmy to na wszelki wypadek popołudniowym materiałem. Na wstępie chciałbym przypomnieć, że dzisiaj, poniedziałek o dwudziestej mamy live. Państwa decyzją, przewaga głosów, jak w przypadku pana Trzaskowskiego nad Sikorskim, zdecydowaliście Państwo, że live ma być nie w sobotę, tylko w poniedziałek. No więc dzisiaj jest poniedziałek, dwudziesta zero zero. Serdecznie Państwa już teraz zapraszam na live ze mną. Przygotujcie pytania, niekoniecznie na żółtych kartkach, albo mogą być na jakichś innych. Nie trzeba ich przesyłać wcześniej. Bardzo lubię odpowiadać na pytania mm, niespodziewane albo nieoczekiwane. O. W zasadzie to są dobre wiadomości. W Toruniu, w, w, w gnieździe węży, nie w mieście, tylko w gnieździe, jak gniazdo, w gnieździe węży u Tadeusza Rydzyka bunt, proszę Państwa, bunt, wszyscy są niezadowoleni. Radio Maryja i telewizja Trwam odnotowują w chłodny sposób wybór Karola Alfonsa Nawrockiego. Nie, on ma na drugie Alfons, chyba wszyscy na niego mówią Alfons. Więc chyba ma na drugi Alfons. Karola Alfonsa Nawrockiego na kandydata na kandydata. Na to Rydzyk mówi, nie tak się umawialiśmy, Jarku, a Jarek milczy. Nie chce na razie rozmawiać. Mruczy pod nosem, bo nie chciał wystawić Czarnka. A Rydzyk chce Czarnka, Kościół chce Czarnka. To jest ich ukochane dziecko wychowywane przez kapłana, odpowiednio ukształtowane. No cóż, Czarnek. Arogancki buc i cham. Tak pokrótce można byłoby tę osobowość określić, bo to jest taka właśnie chamska, arogancka osobowość, typowe dla, dla wychowanków chyba księży. Nie wiem, problemy z dzieciństwa, jakieś traumy, które Czarnek musiał przeżyć podczas tego katolickiego wychowania, czy trudne zdarzenia. No, nie będę wnikać w to, to nie jest to moja sprawa. Czarnek zawsze może zgłosić się przecież do komisji, tej słynnej komisji pojednania, czy też No, to chyba episkopat taką komisję wymyślił. Nie można być sędzią we własnej sprawie, ale ten temat też zostaw. Jest bunt. Jest bunt. Wszyscy krytykują Karola Alfonsa Nawrockiego za jego wystąpienie z kartki, choć ścisłe grono, ścisłe grono Capo di tutti Capi Kaczyńskiego spodziewało się, że prezes wymusi na wszystkich akceptację, ale tej akceptacji nie ma. Wszyscy się skarżą, obrażają, nie chcą komentować w sposób pozytywny. Znalazło się paru pożytecznych, paru pożytecznych tych, takich pożytecznych, między innymi nasz ukochany Tołdi, czyli Mariusz Gosek, Team Nawrocki. Nie, nie wiem, może coś ich łączy. Ja na razie nie ruszam tematu Karola Alfonsa Nawrockiego, ponieważ to jeszcze nie jest ten moment. Już wystarczająco o nim napisano, o jego związkach. Pamiętajcie, jestem z Gdańska. Więc ja środowisko, środowisko Nawrockiego akurat się składa, że, że znam. Znam historię noszy do, do Muzeum drugiej, drugiej wojny światowej. Znam różne historie takie sił, z siłowni, z boksu, ze środowiska, w którym obracał się Nawrocki, obraca się. No ale to jakby już chyba powiedziano wiele. Tutaj ważne jest to, co się będzie działo. Proszę Państwa, zdania są takie, mocno podzielone. Kościół chce Czarnek. I Rydzyk nie tyle co stawia ultimatum, ile już wprost mówi, że w samej kampanii, przed samą kampanią jego media, o ile dotrwają, to jest pytanie, nie poprze Karola Alfonsa Nawrockiego. Będzie opór, będzie bunt. Kaczyński już o tym wie. Teraz jest w kropce. Co może zrobić? Może zmusić Nawrockiego, by ten przed ósmego stycznia zrezygnował sam z tej kandydatury i wtedy się pojawi właśnie Przemysław Czarnek. Nawrocki jest niezbyt zadowolony z takiego obrotu sprawy, jak mój informator mi dzisiaj powiedział, bo z nim rozmawiałem, to czuje się wykorzystany, czuje się jak słup. Też już same jego wystąpienie, już podczas tego wystąpienia czuł się jak słup, musiał czytać z kartki, z kartki, której wcześniej nie dostał, był zdezorientowany, wypadł bardzo źle No ale on jest zdyscyplinowanym gangusem PiSu. No jest w końcu tym, jeszcze chwilę tym prezesem I P N-u, później pójdzie już pod kreskę i to był jakiś tam jego ostatni moment, on liczył na to, że może faktycznie Kaczyński myśli o nim poważnie. A Kaczyński próbuje ratować sytuację, ponieważ nie ma nikogo do wystawienia, kto nie byłby umoczony w jakieś afery finansowe, przekręty, wały i zorganizowaną grupę przestępczą. Został mu też Czarnek, ale Czarnek za chwilę będzie prawdopodobnie mm, musiał się tłumaczyć z programu Willa Plus przed śledczymi, a tak jak przypominam, Bodnar, rad nie rad, bardziej nie rad, będzie musiał te rozliczenia szybko przed wyborami rozpocząć, bo jeżeli przed wyborami rozliczeń nie będzie, to nie będzie frekwencji wyborczej. Ludzie się wkurzą i nie pójdą na wybory. Przepraszam, że tak powiedziałem ludzie, tak? No, mam też państwa na myśli, yy, siebie też, jestem chyba człowiekiem. Yy, no nie pójdziemy na te wybory, yy, taka padła myśl, także ludzie nie pójdą, jeżeli nie będzie rozliczeń. I gro osób, ja pójdę, ale gro osób nie pójdzie. Zdegustowane, zirytowane, powiedzą, nie tak się umawialiśmy, pan obiecał, panie premierze, nie dotrzymał znowu słowa i to znowu będzie często powtarzane. Zaraz się pojawią inne teksty, no i zacznie się cała narracja rozjeżdżać i zapomnij o drugiej kadencji. I jeszcze będą problemy, żeby na Trzaskowskiego ludzie oddali głos, bo to jest kwestia frekwencji. Trzaskowski może wygrać w pierwszej turze, jeżeli frekwencja będzie wysoka. Jeżeli będzie znowu mobilizacja elektoratu, to ludzie do wyborów pójdą. Ale po występach wczoraj w Resecie Obywatelskim pana Celińskiego, pana Jarosława Urbaniaka, tego szefa tej komisji do spraw immunitetowych, straszne kocopoły opowiadał ten człowiek. Wczoraj też bardzo arogancko zachował się w stosunku na Platformie X, zachował się bardzo arogancko w stosunku do wyborców, do osób, które do, się dopytywały go o, o kwestie immunitetowe, ale myślę, że na ten temat osobny zrobię materiał, bo też zamieścił wpis, cytując, czy zamieszczając rzut z ekranu tak zwany, mecenasa posła Giertycha, pisząc o tym, że e, e, tak tutaj Giertych się za nim ujął. Tak jakby, nie wiem, postać pana Giertycha miała pana Urbaniaka, nie wiem, czymś usprawiedliwiać, uchronić. Nie bardzo rozumiem, co to za, za wpis.
Czarnek jest gotowy, ale Czarnek może usłyszeć zarzuty. Czarnek jest bezczelny i arogancki i będzie grać do samego końca twardziela, ale wie o tym, że zanim ta machina ruszy, to jeszcze trochę czasu minie. Bodnar ma mało czasu i musi Czarnkowi postawić zarzuty szybko. No może nie on sam, bo on nie, nie potrafiłby nawet przeprowadzić tej czynności procesowej, bo on nie ma wiedzy w zakresie prawa karnego, szczególnie kodeksu postępowania karnego, więc pewnie któryś z prokuratorów mu podlegnie. No i to zrobi Korneluk osobiście. Także Czarnek będzie miał problemy, ale to jest w zasadzie ostatni jeszcze kandydat, który miałby poparcie Kościoła, bo kluczowym jest poparcie Kościoła. Żaden kandydat PiSu nie przejdzie przez sito wyborcze bez poparcia Kościoła. Jak Rydzyk zacznie betonowi pisowskiemu mówić, że Nawrocki to Alfons, znaczy Karol Alfons to, albo że Karol jest Al, nie, Alfons, tak. Nie wiem, może on ma na drugie Alfons. Mówię, wszyscy mówią na niego Alfons Nawrocki, ale on ma Karol na, na pierwszy. Więc ten Karol Alfons Nawrocki się nie nadaje. Wyciągnął mu też jakieś sprawy właśnie sprzed lat dotyczące, nie wiem, on woził jakieś panie swobodne. A, to może dlatego Alfons. Ja myślałem, że na drugie ma Alfons. No ale zostańmy przy tym, że Karol Alfons może faktycznie. Więc ten Karol Alfons Nawrocki jest taki sobie. Czarnek jest buc, cham i arogant, ale z poparciem Kościoła. A Kościół jest tutaj najważniejszy w tej rozgrywce, bo kto inny ma poprzeć, ma poprzeć PiS, jak ta ich telewizja Republika już w tej chwili walczy o powietrze, bo no oni mają duże wydatki. Duże wydatki i próbują, próbują namawiać ludzi, żeby ich finansowali. I kiedy ja jestem w sytuacji, że na przykład proszę Państwa, też zachęcam, może tak, zachęcam do wsparcia kanału, myślę sobie, cholera, może, może ja też brzmię jak telewizja Republika albo jak ten Rydzyk. Dlatego tak wolę zawsze Państwu bardzo serdecznie i serca podziękować za wsparcie kanału, niż o nie prosić, bo wtedy czuję taki jakiś dyskomfort, też nie chcę, żeby Państwo czuli dyskomfort. To może zostawmy kwestię wspierania kanału, Państwo doskonale wiecie, że możecie to zrobić, a ja teraz nie będę wyświetlać numerów kont i, i mówić, że potrzebuję milion złotych na, na jakieś, na jakieś monitory, kamery czy, czy studio. Jak słusznie wielu, wielu tutaj osób z Państwa napisało do mnie w mailach i w komentarzach, że obecna scenografia jest bardzo miła, przytulna. Dostałem też maila, że yy, od jednej pani pamiętam, że przypomina mi Stanisława Janickiego, tego słynnego dziennikarza filmowego, który prowadził w Starym Kinie, zresztą jeden z moich ulubionych programów. No faktycznie taką scenografię mam bardzo ciepłą, przyjemną, przytulną. Niech tak zostanie. Nie muszą być światła neonowe, jakieś nowoczesne i takie. Nie będę tutaj robić za jakiegoś youtubera. Jest jak jest. Ale też ja jestem, powiem Państwu, naprawdę zaskoczony też decyzją Kaczyńskiego, że postanowił zrobić głupków ze swoich własnych ludzi, bo oni tego Nawrockiego w żaden sposób nie chcą zaakceptować. Jest bunt, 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 bunt. Prezes nie może uwierzyć, że jest bunt. Musi być wy- wymiana. To tyle mojego komentarza, tyle informacji z kręgów zbliżonych do, do Nowogrodzkiej. Buntują się, Kaczyński nie chce ustąpić. Siłą rzeczy będzie musiał w końcu telefon od Rydzyka odebrać. A Rydzyk mówi krótko, Czarnek. No ale Czarnek może pójść siedzieć. Zobaczcie, że nie ma nikogo, nikogo, kto mógłby być kandydatem na prezydenta. Z lewicy również nie. Tam nie ma nikogo porządnego w tej kawiarowej lewicy. Ani mądrego, ani takiej osoby, która miałaby cień szansy na zdobycie społecznego poparcia. Został tylko Trzaskowski. Oczywisty wybór. Tylko trzeba w pierwszej turze to zrobić. Krótko, szybko i na temat. Zapraszam o dwudziestej na live'a. Przypominam, spotykamy się, będziemy mieli okazję porozmawiać. Dzisiaj poniedziałek, nie sobota, więc może będzie nas więcej. Będzie mi niezmiernie miło Państwa gościć. Do zobaczenia. Kłaniam się nisko.